Chciałam Wam pokazać, zobaczcie, nie ma tego śniegu, co było wcześniej. Robię nagranie. Idę, słuchajcie, tam w dali przede mną stoi wózek. Chyba z literaturą, nie jestem pewna. Ktoś tam stoi. Nie mam zamiaru się z nimi przekomarzać, odzywać, ale sami wiecie, że temat Aha, właśnie, ja miałam Wam powiedzieć, że dzisiaj jest temat miłości. Miłości. Mamy 14 walentynki i tak pomyślałam, że poruszę dzisiaj temat związany z 14 lutym, temat walentynek. Bo tak naprawdę ta korporacja religijna, no jednoznacznie wiemy, jaki ma pogląd, jeśli chodzi o tak zwane święta pogańskie. Opierają się oczywiście na dyrektywach tych 10 panów z Warwick. Ale będę przechodzić, to wam trochę pokażę ich. Niech tylko... A, nawet nie ma specjalnie ludzi. Oj, ktoś podchodzi tam do nich. Zobaczymy. Stoją dwie osoby. Trzecia na telefonie. Nie wiem, chyba osoby z korpo religijnego, zmiana pewnie. Ale tak chcę wam tylko powiedzieć, że tak nawiązując do tematu miłości, wiecie, że ta korporacja odcina ludzi od miłości. Zobaczymy, czy powiedzą mi dzień dobry, odpowiedzą mi dzień dobry. Poczekamy, zobaczymy. Zobaczycie i się przekonacie, czy oni to zrobią. Jest przede mną sekretarz. Oczywiście. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry. Dziewczyny, które nie wiedzą, słuchajcie, odpowiedziały mi dzień dobry, a ci, którzy wiedzą, nie. Także tak to wygląda.
A pani pięknie wygląda.
Pięknie, tak? Opuściłam korporeligię 2 lata temu i dlatego pięknie wyglądam. Tutaj, o, tutaj Rysiu też stoi i też udaje, że mnie nie zna. No, także miłego dnia wam życzę.